Drugie pytanie, drugie zadanie. Przyjrzymy się istocie przyjaźni. Mówiłyśmy o cechach, a teraz istota przyjaźni. Istotą przyjaźni jest poczucie bezpieczeństwa, wierność do końca, ufność serca, dyskrecja i troska o wartość drugiego. I też zapraszam Cię, abyś dzisiaj znalazła taki spokojny czas, abyś pomyślała o Twoich relacjach przyjaźni i zastanowiła się, co Tobie w tej relacji daje poczucie bezpieczeństwa, a co mu przeszkadza i na ile Ty dajesz poczucie bezpieczeństwa, a na ile może czasami je odbierasz przez jakiś Twój sposób zachowania. Nawet możesz porozmawiać z Twoimi przyjaciółkami o tym. Na ile ważna jest dla Ciebie wierność, na ile czujesz, że jesteś obdarzana właśnie tą wiernością w przyjaźni i na ile możesz ją zapewnić. Ufność serca. Co Ci pomaga otworzyć Twoje serce, podzielić się Twoimi radościami, troskami z przyjaciółką, a co pomaga im? Dyskrecja. To jest coś bardzo ważnego w przyjaźni, ale też coś, czego jeśli zabraknie, przyjaźń niestety może zostać zniszczona, rozbita, rozdarta. Coś, co najbardziej rani, to brak dyskrecji w przyjaźni. W jaki sposób budujesz tą dyskretność, w jaki sposób jej strzeżesz? Troska o wartość drugiego, drugiej. Co doceniasz w Twoich przyjaciółkach? Gdybyś miała nawet napisać taką pieśń błogosławieństwa jak Elżbieta, jakim dobrem się cieszysz, jakie dobro zauważasz, co chciałabyś pochwalić, docenić, ucieszyć się tym, a jednocześnie czy wiesz, co jest w Tobie ważne dla Twoich przyjaciółek, co one w Tobie lubią, doceniają, kochają, czym się cieszą, za co są Ci wdzięczne. Czyli jeszcze raz, co należy do istoty przyjaźni? Poczucie bezpieczeństwa, wierność, ufność serca, dyskrecja i troska o wartość drugiego. Jak one są obecne w Twojej przyjaźni?